Dzisiaj, kochani, zobaczycie pięć najlepszych niebezpiecznych map, których na sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was nigdy nie przejedzie. Czemu? Bo są one mega trudne, są przez błota, różne dziwne podjazdy, góry, zbocza i strome podjazdy. Więc jeżeli jesteś gotowy zobaczyć pięć najbardziej niebezpiecznych map w Euro Truck Simulator, to koniecznie zostaw subskrypcję i łapkę w górę pod tym filmem i my już sobie zaczynamy. Na miejscu piątym będzie mapa Russian and Republic of Belarusia, czyli Republiki Białorusi. I ta mapa może nie jest jakoś arcyniebezpieczna, ale jest tam bardzo dużo takich landóweczek, takich bardzo polnych dróg, więc jeżeli weźmiecie tam większy ładunek, albo co nie daj Boże weźmiecie bardzo długi ładunek, to się zakopiecie, albo nie daj Boże we-, weźmiecie tam jakiś mały silnik, to już nie przejdziecie tej mapy, ale naprawdę warto sobie tam pojechać, bardzo fajne offroady, no i to jest taka mapa na dobrą rozgrzewkę. Na miejscu piątym Southern Region Map, to już jest mapa o wiele, o wiele trudniejsza, tam przejazdy przez las to jest normalnie codzienność, tam większość dróg chyba na tej mapie to są przejazdy przez lasy, przez różne, nie wiem, drewniane, samorobione mosty, przez różne dziwne ścieżki i bardzo podobnie jak z mapą numer pięć, tam raczej większy silnik i mały zestawik, najlepiej jakiegoś Urala na dużych kołach albo coś takiego, bo no zwykłą ciężarówką no tam można się gdzieś zagrząść albo po prostu na zakręcie się nie wyrobić. Polecam ogólnie mapę z miejsca numer trzy, bo ogólnie to osobiście nie wiem. Nie wiem, który Bęcwał stwierdził, że <laughs> dodamy sobie tam ee, sztuczną inteligencję i ruch drogowy. Tak, yy, jeździcie tam cały czas w sumie lewą stroną, jest tam ruch drogowy, a droga to w sumie jest jeden pas i żeby tam się zmieścić czy coś, to trzeba bardzo mocno kombinować. I trasy są mega strome, drogi są bardzo wąskie, a tak wpaść sobie w zbocze góry to nie fajna sprawa, a często się tam zdarza. Więc możecie się troszeczkę poczuć jak taki kierowca autobusu, który jeździ sobie na jakieś wycieczki szkolne i nagle go ta, ta cała dyrektorka tej wycieczki wpierdzieliła go w jakąś straszną małą uliczkę i on musi teraz tam dojechać, więc możecie się sprawdzić, czy jesteście dobrymi kierowcami autobusu. No ale polecam wam również Tanzanię. Tanzania to jest mapa. Tanzania to jest mapa z cyklu. Y, duże y, takie podjazdy, duże zjazdy, droga o tako albo jeszcze mniejsza. No i ogólnie powodzenia. W ogóle z jednej strony macie ścianę, ścianę z tego, z góry, z drugiej strony macie zbocze, dwa kilometry do dołu, albo co lepsze, z jednej strony zbocze i z drugiej strony zbocze. No, polecam mapę, naprawdę. No, jeżeli ktoś ją przejedzie i da, nie wiem, na moim, moim Discordzie albo Facebooku dowód, że całą ją przejechał z jakimś ogromnym zestawem mega szybko, to wymyślimy jakąś nagrodę dla widza. Miejsce pierwsze to już jest hit. To jest hit, bo ta mapa nie dość, że ma masę dużo podjazdów, stromych zboczy, jakichś dziwnych mostów, na które się nawet nie da wjechać zwykłym autokarem, to dodatkowo, kochani, ta mapa nawet całkiem dobrze wygląda. Naprawdę mapa bardzo fajnie wygląda. Możecie sobie na przykład bawić się tak samo tam autokarami, jak innymi, e, innymi pojazdami. Naprawdę bardzo fajne zbocza, bardzo wymagające, ale na miejscu pierwszym moim zdaniem ta mapa z tego względu, bo większość tych map raczej słabo wygląda, jest słabo wykonane pod względem jakichś tam szczegółów i tak dalej, A ta mapa naprawdę bardzo dobrze wygląda pod względem szczegółów, jak i pod względem wyzwania, żeby ją przyjechać, dotrzeć z punktu A do punktu B, więc ją bardzo wam polecam. Napiszcie w komentarzu, czy bardziej lubicie takie mapy strome, wymagające, czy raczej normalną, normalną autostradkę w Europie. E, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, zostaw subskrypcję na moim kanale, łapkę w górę, no i zapraszam cię mordo do mojego, na moje grupy widzów, Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery na Discordzie i na Facebooku. To wszystko ode mnie, dziękuję, dobranoc.